Witam Cię bardzo serdecznie w bardzo potrzebnej lekcji dotyczącej czasu przeszłego Simple Past, a dokładnie zajmiemy się dzisiaj czasownikami regularnymi. Czasowniki regularne, czyli w wielkim skrócie takie, które mają końcówkę ed. Zajmiemy się dzisiaj właśnie tymi czasownikami. Pokażę Ci fajną prezentację, w której omówię dokładnie, jak tworzymy czasowniki regularne. Opowiem co nieco o wymowie tych czasowników i zwrócę jeszcze uwagę na parę innych rzeczy, plus poćwiczymy. Okay, so let's not waste our time, let's move on to the presentation I prepared for you. As you can see here, we need to add ed ending. Tak jak widzisz tutaj, dodajemy końcówkę ed do czasownika. Na przykład do czasownika work dodajemy końcówkę ed i wychodzi nam worked. Jeżeli chodzi o visit, dodajemy końcówkę ed i mamy visited. But when your verb finishes with e, ale jeżeli twój czasownik kończy się na e, tak jak na przykład dance, to wtedy nie dopisujesz kolejnego e, d, tylko samo d. Dlatego słowo dance w wymowie mamy danced, a w pisowni dopisujemy tylko d. Can you see it? It's right here. Dance, danced. When we talk about verbs that finish with y, jeżeli chodzi o czasowniki, które kończą się na y, to zobacz, mamy play, played, ale mamy także try, tried, study, studied. Wszystkie te czasowniki play, try i study kończą się nam na y. Dlaczego więc w jednym eliminujemy y, a w drugim nie? Zobacz, w play dodajemy zwyczajnie ed, a w try zmieniamy y na i i dopisujemy ed. Do you have an idea why it happens? Masz pomysł, dlaczego tak się dzieje? To już Ci tłumaczę. Have a look. Play and try. Here we have Y at the very end of the verb, right? But you need to have a look at the letter which stands before Y. Yeah? Here we have A, which is a vowel. Vowel to samogłoska. Jeżeli przed Twoim y jest na przykład literka A, E, I, O, U, czyli samogłoski, wtedy nic nie zmieniasz, dopisujesz tylko E, D. Dlatego będziesz mieć played, dlatego że przed y jest samogłoska. When you look here, we have R, yes, which is a consonant. Consonant to jest spółgłoska. Wszystkie inne literki niż te to są spółgłoski. B, P, K, T, W i tak dalej. To są spółgłoski.
W takim przypadku, jeżeli masz spółgłoskę, to y musisz zamienić na i i dopiero dopisać ed. Dlatego mamy tried. See? Okay, so let's go back to the presentation. And as you can see here, that's why we have it crossed out. Dlatego mamy tutaj to wykreślone, to y? Dlatego, że zarówno przed słowem try, jak i study, w słowie try i w słowie study, przed y masz spółgłoskę r, d. Dlatego zmienione jest na i, e, d. Ale w play już ta zasada nie obowiązuje. Okay, when we talk about double ed, double consonant plus ed, mamy tutaj w prawym górnym rogu też taki wyjątek, że przed końcówką ed będziemy podwajali ostatnią literę. I zobacz, mamy na przykład takie słowo jak stop, stopped, fit, fitted. Czytasz tak, jakby tam było jedno t, fitted, stopped, ale w pisowni jest podwójne p albo podwójne T, czyli ostatnia litera jest podwajana. Tak samo jest ze słowem admit. Admit, admitted. Dlaczego? Dlatego, że słowo admitted, admitted, akcent pada na my, admitted, admitted. I tę drugą część będziesz musiał potraktować według tej samej zasady. O co tutaj chodzi w tej zasadzie? Zobacz, jeżeli na przykład Twoje słowo to jest stop, cztery literki, fit, trzy literki, czyli krótkie słowa, trzy, czteroliterowe. W środku jest samogłoska, so you have a vowel here. But next to the vowels you have consonants, ale obok otoczona jest spółgłoskami. W takim wypadku musisz podwoić tą ostatnią literę i dopiero dopisać ed. That's why we have stopped and fitted. The same is with admit. Admit, admit, admit. So the word stress starts here. Mit. M i T, three letters, trzy literki, w środku samogłoska. That's why you need to use such a form. Dlatego trzeba użyć takiej formy. Admitted, yeah? Okay, when we talk about the word travel, traveled, in a moment we are going to explain this rule as well. Za chwileczkę też wytłumaczymy sobie, o co chodzi dokładnie ze słowem travel and cancel. Jeśli chodzi o słowo travel i cancel, tworząc czas przeszły, będziesz podwajać i dopiero ed. Travel and cancelled. Jeżeli używasz amerykańskiego angielskiego, oni tam piszą przez jedno l, traveled. Natomiast generalnie podwajamy cancel, travel i dopiero dopisujemy ed. Dlatego w naszej prezentacji masz właśnie krótka samogłoska plus l, travel, Cancel, wtedy podwajamy tą ostatnią literkę L. Czyli jak widzisz, jeżeli chodzi o czasowniki regularne, to generalnie dodajemy ed, ale mamy parę wyjątków. Gdy nam się kończy na e, to dopisujemy tylko d. Musimy uważać na y, bo czasami się zmienia na i, a czasami nie. Wszystko zależy od tego, czy mamy spółgłoskę, czy samogłoskę przed y. Czasami podwajamy ostatnią literę w słowie i dopiero dodajemy końcówkę ed. So you need to pay attention to these verb forms and we are going to practice them in a moment. So don't worry, nie martw się, będziemy to wszystko ćwiczyć, więc to wszystko wejdzie Ci w nawyk i będzie łatwiej Ci mówić.